Hej, cześć, z tej strony Karolina i witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o książkach, które według mnie byłyby świetnym materiałem na film, czyli są to takie książki, których ekranizację z chęcią bym obejrzała. Nie zawsze są to moi ulubieńcy książkowi. Będzie tutaj kilka książek, które na przykład może nie tyle co oceniłam słabo, ale na przykład jeśli miałabym je oceniać gwiazdkami, to dałabym im 3,5, bo nie były niczym szczególnym, jeśli chodzi o moje emocje związane z książką, związane z bohaterami, ale miały na przykład świetną fabułę, która przelana na ekran mogłaby być jeszcze, jeszcze lepsza. Zacznijmy od dwóch książek, których nie mam ze sobą fizycznie i pierwsza z nich to Zadanie domowe. Zadanie domowe będzie mieć swoją premierę we wrześniu. Z tego co pamiętam, to 15 września i to jest książka, którą ja czytałam już jakiś czas temu i tak jak nie lubię fikcji dotyczącej wojny czy też Holokaustu, to tutaj naprawdę mam wrażenie, że ten temat został dobrze zrealizowany. Nie miałam żadnych zgrzytów, nie miałam żadnych emocjonalnych rozterek i nie miałam wrażenia, że ktoś próbuje na mnie wymusić jakieś emocje. Tutaj poznajemy dwójkę naszych głównych bohaterów, chłopaka i dziewczynę, którzy mocno się ze sobą przyjaźnią. Powiem Wam tutaj teraz, że ta relacja jest czymś silniejszym niż przyjaźń, ale absolutnie nie jest to główny wątek w naszej książce. I zaczyna się nowy rok szkolny i ich nauczyciel od historii zadaje im właśnie to tytułowe zadanie domowe. Klasa zostaje podzielona na dwie części i mają sobie wyobrazić, że jest konferencja w Wannsee w 1942 roku i jedna grupa ma przedstawić argumenty przeciwko tej konferencji, a druga za. I pewnie możecie sądzić, że cała klasa będzie oburzona tym zadaniem, że jak można w ogóle popierać takie coś, popierać te wszystkie ustalenia, które były poczynione właśnie na tej konferencji. Jednak dzieje się trochę inaczej i w tej książce jest poruszony taki głęboki problem niezgadzania się z autorytetem i działa to zarówno na tej linii nauczyciel-uczniowie, ale także zwykłe osoby, a władza, co w kontekście na przykład właśnie konferencji w Wannsee ma ogromne znaczenie i widzimy to właściwie, jesteśmy tego świadkami na każdym kroku. Myślę, że ta książka ma taką fabułę, która przeniesiona na ekrany byłaby po prostu genialna. Kolejna książka to Przewodnik dla damy po Halkach i korsarstwie, Felicity, XVIII wiek i nasza główna bohaterka, która chce być lekarzem. Niestety Nie do końca może zostać lekarzem, nie może pójść na studia, ponieważ jest kobietą. Bardzo chciałabym zobaczyć Felicity, a także dwie pozostałe nasze takie poboczno-główne bohaterki właśnie na ekranie kin, na ekranie naszych telewizorów, czy też laptopów, jakby nieważne, rozumiecie, co mam na myśli, dlatego że to są tak genialne, silne bohaterki, każda z nich jest kimś innym, każda z nich ma jakieś inne marzenia, aspiracje, chce osiągnąć inne cele w życiu i obserwowanie ich, obserwowanie ich relacji byłoby czymś genialnym. Później, no, nie mogłoby zabraknąć tej książki. Jeśli miałabym zekranizować One Last Stop albo Red, White and Royal Blue, to wybór padłby na One Last Stop, dlatego że tutaj mamy ten ciekawy wątek, jakby One Last Stop jest genialną książką do przeczytania, ale One Last Stop oprócz tego, że było genialną książką do przeczytania, też ma takie filmowe momenty. Tak, zdecydowanie ma filmowe momenty. Historia dwóch kobiet, damsko-damski romans. Nasza główna bohaterka August poznaje w metrze Jane. Jane, która wygląda, jakby zatrzymała się w latach 70. i okazuje się, że tak naprawdę jest, utknęła w jakiejś dziwnej pętli czasowej i nasza główna bohaterka postara się ją uratować. To by było cudowne i chyba pękłoby mi serce, oglądając ten film. I mam nadzieję, że biorąc pod uwagę popularność Casey McQuiston, jej książki zostaną zekranizowane. Jeśli mówimy o ulubieńcach Maresi, ja już widzę ten film, ja już widzę, gdzie jest nagrywany, będzie nagrywany w Grecji, bo tak postanowiłam. Wow, to by było coś wspaniałego, tak bardzo chciałabym zobaczyć te bohaterki, ten zakon, to ich zwykłe życie, to byłoby przepiękne. I mimo tego, że ten film jeszcze nie powstał ani nie został zapowiedziany, ja już płaczę na samą myśl, że mogłoby takie coś się wydarzyć i to by było wspaniałe. Genialnym materiałem na ekranizację i to myślę, że taką ekranizację wysokobudżetową, taką ekranizację w stylu na przykład Złodziejki książek stanowiłaby ekranizacja książki Wojna, która ocaliła mi życie. Ta książka, oprócz tego, że jest naprawdę przepiękna, wzruszająca i świetna, jeśli chodzi właśnie o książkę, to ma potencjał filmowy i naprawdę bardzo chętnie pooglądałabym losy Ady, naszej głównej bohaterki, która ma szpotawą stopę i której właśnie ta wojna tytułowa ocaliła życie. To byłoby coś genialnego. To, jak Ada i jej brat dogadują się ze swoją opiekunką, To byłoby fenomenalne. Ja nie wiem, jeśli czytaliście tą książkę, to dajcie znać, czy Wy też widzicie te wszystkie sceny, które ja widzę. Myślę, że to właśnie byłoby coś w stylu ekranizacji Tajemniczego Ogrodu albo właśnie Złodziejki Książek. Tak, to mam nadzieję, że się kiedyś wydarzy. Mówiłam Wam o książkach, które nie były moimi ulubieńcami, ale mają totalnie filmową fabułę i to jest właśnie ta książka Zaginiona apteka. Rzecz się dzieje w dwóch liniach czasowych w Londynie. Jedna linia czasowa to był, oczywiście nie pamiętam, który wiek, XVII, XVIII, który, <laughs> dajcie mi sekundę, wiek XVIII, kiedy nasza główna bohaterka pracuje właśnie w aptece, ale nie jest to taka standardowa apteka. Kiedyś nią rzeczywiście była, odziedziczyła ją po matce, ale teraz na zapleczu wytwarza różne mikstury, które mają pomóc kobietom, najczęściej też przy okazji krzywdząc mężczyzn. Są to kobiety, które często są ofiarami przemocy psychicznej, fizycznej i wielu, wielu, wielu innych okropnych rzeczy. A z drugiej strony mamy linię czasową teraźniejszą, kiedy nasza główna bohaterka wyjeżdża do Londynu. Tam miała spędzić rocznicę ślubu ze swoim mężem, z tego co pamiętam. I okazuje się, że mąż ją zdradzał. I ona pewnego dnia napotyka się na pewne ślady właśnie tej apteki i próbuje odnaleźć to miejsce, dowiedzieć się trochę więcej o aptekarce. I jeśli chodzi o samą książkę, to nie jest nic wybitnego. Miło się to czytało, ja naprawdę pochłonęłam ją chyba w 2 albo w 3 dni. Byłam bardzo, bardzo wciągnięta w to, co się tutaj dzieje. I ta fabuła właśnie jest świetna. To, na czym stoi ta książka, to jest fabuła i postać naszej bohaterki z XVIII wieku. Ta historia Caroline nie była jakoś bardzo ciekawa, dlatego że postać Caroline nieszczególnie mnie zainteresowała. Natomiast jako film ja to widzę. To mogłoby być coś świetnego, szczególnie ten XVIII-wieczny Londyn. Ciekawa forma, ciekawa fabuła, oczywiście Sadie Courtney Summers. Wiecie, że ja tą książkę bardzo, bardzo, bardzo lubię, bardzo mnie zaskoczyła. Opowiadałam Wam o niej ostatnio w którymś z filmów, już nie pamiętam jaki był to film. Historia Sadie według mnie jest genialna, jeśli chodzi o przeniesienie jej na ekran. Mamy tutaj naszą główną bohaterkę, która wychowuje się w nie najlepszych warunkach. Jej matki praktycznie nie ma. Sadie sama zajmuje się swoją młodszą siostrą do momentu, aż siostra nie umiera, a konkretnie nie zostaje zamordowana. I Sadie ma jeden cel, chce zemścić się na osobie, która to zrobiła. Ucieka w jego poszukiwaniu. To, co odnajdzie, może być o wiele bardziej szokujące niż spodziewa się Sadie i niż spodziewają się czytelnicy.
I w momencie, kiedy my mniej więcej widzimy, co Sadie robi, to przy okazji dowiadujemy się większości szczegółów z podcastu mężczyzny, który postanawia Sadie znaleźć. To mogłoby być bardzo, bardzo trzymające w napięciu dzieło filmowe. Bardzo chętnie bym obejrzała ekranizację Sadie. Kolejna książka byłaby ciekawą ekranizacją, a w szczególności chciałabym zobaczyć jej ekranizację, bo wiem, że byłaby cholernie ciężka do zrobienia. Ostatni dom na zapomnianej ulicy. Ta książka jest tak pokręcona, tak dziwna, tak nietypowa, że wiem i godzę się z tym, że jeśli powstałaby ta jej ekranizacja, to na pewno nie oddałaby tych wszystkich niuansów, szczegółów, chyba że obsada byłaby po prostu fenomenalna, bo oddać postać naszego głównego bohatera jest bardzo trudno i oddać wszystko to, co on sobie myśli, to, co się dzieje w jego głowie, to by było niesamowicie ciężkie do zrealizowania, ale właśnie ze względu na to jestem ciekawa, jakby to wyszło. Nikogo nie zaskoczę. Malibu Rising, Daisy Jones and the Six. Wiem, że Daisy Jones and the Six ma mieć swój mini serial, więc tutaj zobaczymy, jak to wyjdzie. No jestem jego bardzo, bardzo ciekawa. I Malibu Rising. Z tych wszystkich jej książek najmniej jestem zaciekawiona chyba Siedmioma mężami Evelyn Hugo, a najbardziej wydaje mi się, że Malibu Rising chciałabym zobaczyć w tym momencie bardziej niż Daisy Jones, ale myślę, że jest to też dlatego, że premiera Daisy Jones jest już obiecana, przyklepana, więc ja mogę spać spokojnie. Z ogromną chęcią obserwowałabym losy rodzeństwa Riva i jak przebiegają te relacje, jak wygląda ta impreza. Kojarzycie imprezę z Wielkiego Gatsby'ego? To pomnóżcie ją razy 100 i dodajcie 10 i pomnóżcie razy kolejne 1000 i to by była ta impreza z Malibu Rising. Książka, która będzie miała swoją ekranizację, tak jak pozostałe książki Suzanne Collins, ale nie wiadomo kiedy i jestem bardzo, bardzo ciekawa obsady do tej książki. Ballada ptaków i węży. Słuchajcie, łamie mi się głos, jak zawsze, jak opowiadam o tej książce, bo ona do dzisiaj budzi we mnie wielkie emocje i wielką ekscytację. I jestem tak ciekawa, kto tutaj zagra, kto będzie młodym prezydentem Snowem, kto będzie Lucy, kto... Jaram się na maksa, że ta książka zostanie zekranizowana. No i tylko czekam na datę premiery. Mam nadzieję, znaczy no nie wiem, że to nie będzie pewnie za rok, ale może 2023 chociaż, a do tej pory Suzanne Collins wyda kolejną książkę, taką prequelową.
Bardzo ładnie, o to proszę. I chciałam Wam powiedzieć, że to już wszystkie książki, których ekranizacje chciałabym zobaczyć, ale to nie jest prawda. Takich książek jest znacznie, znacznie więcej. Dajcie koniecznie znać, jakie Wy książki chcielibyście zobaczyć na ekranach, jakie według Was książki byłyby genialną podstawą do stworzenia filmu na ich podstawie. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i widzimy się w kolejnym. Cześć!